Karolina Głowacka przy mikrofonie, Michał Tomasik jest wydawcą programu, realizuje Krzysztof Olesiewicz. A teraz temat bardzo trudny i ważny. Irena twierdzi, że w kościele przywiązywano ją do łóżek, ławek i kaloryfera. Gdy wołała boli, słyszała od swojego głównego egzorcysty, księdza Michała, że przemawia przez nią demon. Pomagali mu inni duchowni, wykręcali jej ręce i się na niej kładli. To są tylko pierwsze zdania reportażu Konrada Oprzędka opublikowanego na tok f m kropka p l. Dalsze są jeszcze trudniejsze, nie będę ich teraz tutaj przytaczać. Tekst opowiada o historii Ireny, która jako nastolatka przez dwa lata była poddawana egzorcyzmom łącznie przez kilkunastu księży. Dziś cierpi na zespół stresu pourazowego. Jest z nami teraz ojciec Paweł Gużyński, dominikanin. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Jeszcze tylko um, dopowiem, że właśnie ten główny egzorcysta, ksiądz Michał, um, nie jest już egzorcystą diecezji warszawsko-praskiej, aczkolwiek jak dowiedział się Konrad Oprzędek od rzecznika prasowego archidiecezji, dopiero w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku został odwołany. Chociaż to nie jest pierwszy raz, kiedy historia Ireny zostaje opisana, był reportaż i film. To jest materiał wstrząsający, przynajmniej dla mnie. I główne pytanie jest takie, czy egzorcyści są w Polsce nadzorowani w czasie egzorcyzmów właśnie? Jak to wygląda? Ojciec Paweł Gużyński.
Oczywiście tu trzeba byłoby doprecyzować to pytanie w taki oczywisty sposób, czy teoretycznie, czy praktycznie, tak, są nadzorowani. Teoretycznie wygląda to tak, że biskup, który powołuje w swojej diecezji kogoś na funkcję egzorcysty, on jako powołujący jest jednocześnie tą osobą, która powinna nadzorować jego pracę, więc teoretycznie taka struktura nadzorcza istnieje. W praktyce, jak chociażby ten przypadek, o którym pani mówi, pokazuje, no ten nadzór jest bardzo często iluzoryczny.
A co jeśli chodzi o konsultacje z psychiatrami i psychologami? No bo też zupełnie szczerze mówiąc, w momencie, kiedy jest się osobą niewierzącą w istnienie działalności szatana, który może wejść w ciało osoby, to raczej no w ogóle trudno jest przyjmować do wiadomości, że takie rzeczy się dzieją współcześnie jak egzorcyzmy. No ale to jakby jedna rzecz, no ale przede wszystkim no zasadniczo przecież tutaj powinno być wsparcie psychiatrów i psychologów. Też w tekście Konrada Oprzędka jest taki przypadek właśnie kobiety egzorcyzmowanej przez dwanaście lat, a wystarczyło właśnie pójść do psychiatry. Czy Kościół tutaj w ogóle zwraca uwagę na tę kwestię?
I znowu, jak mantrę powtórzę kwestię teoretycznie czy praktycznie. Teoretycznie w dokumentach i zaleceniach kościelnych jest wszystko opisane we właściwy sposób i wskazania są dobrze skonstruowane, a mianowicie, że zanim egzorcysta podejmie w ogóle swoją działalność z perspektywy religijnej, tak, jako pewnego, to nazwijmy, terapeuty duchowego, tak, to powinien bezwzględnie w oparciu o specjalistów, nie o swoją wiedzę, bo on w tym zakresie nie jest żadnym autorytetem, ani praktykiem, ani właśnie teoretykiem, w oparciu o wiedzę psychiatrów i psychologów powinien z maksymalną precyzją wykluczyć, że nie mamy tutaj do czynienia z jakimś rodzajem choroby czy zaburzenia.
A w praktyce?
Ale w praktyce wygląda bardzo często tak, że tego się nie robi, bo powiedziałbym, egzorcyści ulegają specyficznemu spirytualistycznemu uwiedzeniu.
To byłby ojciec uprzejmy rozwinąć tę myśl, bo co się za tym kryje właśnie?
Co się za tym kryje? Dwie rzeczy się za tym kryją. Po pierwsze, nie należy robić sobie złudzeń co do tego, że wszyscy jesteśmy dziećmi swojej kultury, tak? Każdy z nas w jakimś stopniu jest dzieckiem kultury i środowiska, w którym się porusza, w którym wzrastał, tak? W którym funkcjonuje. A to oznacza, że na sprawę egzorcyzmów, działalności czy uwzględniania możliwości działalności osobowego zła patrzymy przez pryzmat tego, jak to jest właśnie obecne w kulturze. I naprawdę nie ma siły na to, że y, jeśli my nie pracujemy nad tym, nie, nie jesteśmy tego świadomi, to pozostajemy pod wpływem takim wyobrażeniowym, mentalnym tych obrazów, które...
Ale to ojciec teraz mówi, że egzorcyści współcześni naoglądali się filmów o egzorcystach, fantasy, horrorów i się wkręcili bardzo mocno w taki e, właśnie mroczny i tajemniczy klimat e, tych, e, nawet nie wiem jak, jakiego słowa użyć, e, rytuałów.
Ależ oczywiście, że tak. I jak ja się przyglądam różnym przypadkom, które co, które co jakiś czas się pojawiają właśnie w przestrzeni publicznej, tak, czy są tak czy inaczej ujawniane, to to widać jak na dłoni. Z tym, że zrobiłbym taką drobną modyfikację, bo to jest taki specyficzny miks. Z jednej strony są właśnie te różnego rodzaju horrory, fantazy i tak dalej, i tak dalej, a z drugiej strony jest, są pewne treści, które są obecne w, tradycji chrześcijańskiej, jeżeli chodzi o doświadczenie mistyków, jeżeli chodzi o doświadczenie ojców pustyni, i z tego powstaje bardzo niebezpieczny koktajl, tak? I jeżeli egzorcysta jest w ten sposób mentalnie skonstruowany, to on jest w gruncie rzeczy kimś bardzo niebezpiecznym. A z drugiej strony, znowu to podkreślę, jeśli popatrzymy na dokumenty Kościoła i to, jakie warunki powinno się spełnić i jak powinno się działać jako egzorcysta, to okaże się, że tam właśnie bardzo przestrzega się przed <laughs> tego typu wyobrażeniami o złu, jego działalności, sposobie postępowania, tak? No, w tym przypadku opisanym przez was, który się odnosi do filmu, który był wcześniej pokazany i tak dalej, i tak dalej. No, widać, że mamy do czynienia właśnie z, z takim koktajlem, o którym mówiłem.
Ale jednocześnie jest w tym też jakaś głęboka infantylność, bo kiedy e, swego czasu głośno mówiło się o tym, jakoby Hello Kitty e, miał być znakiem szatana, bo zdaje się kłopot z tym rysunkiem jest taki, że kotek nie ma ust i to już świadczy o tym, że e, przez obcowanie właśnie z Hello Kitty można zostać opętanym, no to znaczy ja już nie mam, e, kończą mi się słowa komentarza w takich okolicznościach.
No, ja podzielam pani reakcję i mi też kończą się słowa komentarza, a zaczynają się cisnąć na usta słowa powszechnie uznawane za obelżywe czy wulgarne. No bo to jest idiotyzm nieprawdopodobny. I przy tej okazji warto zwrócić uwagę na rzecz następującą, a mianowicie tego typu właśnie podejście do zła, tak, fenomenu zła jako takiego, temu złu jak najbardziej sprzyja, ponieważ ośmiesza, kompletnie kompromituje całą sprawę i ludzie rzeczywiście wtedy uśmiechają się, pukają się w głowę. A niestety w takiej sytuacji też następuje pewnego rodzaju banalizacja w sposobie traktowania zła jako takiego, tak? A jeżeli popatrzymy bardzo poważnie na problem fenomenu zła, tak jak to na przykład opisuje yy, ważny filozof, yy, już nieżyjący, francuski Paul Ricoeur, który popełnił yy, niewielkie dziełko o istocie zła, to okaże się, że ta idea, że zło, że fenomen zła zawiera, może zawierać także ten element jego osobowej, osobowej obecności i osobowego wpływu, wcale nie jest takim idiotycznym i nieracjonalnym pomysłem, tak? Ponieważ zło, które, o którym tutaj mówimy i którego doświadczamy w świecie, zawsze ma charakter osobowy.
To trudno jest mówić o tego rodzaju złu w kategoriach właśnie nieosobowych. To zawsze jakaś osoba czyni zło. To jakaś, zawsze jakaś osoba jest źródłem zła. I w tym sensie nie znamy my w swoim doświadczeniu innego zła niż to, które jest czynione przez osoby. Oczywiście tu trzeba pamiętać o rozróżnieniu bardzo ważnym, a mianowicie, że możemy mówić o złu w kategoriach moralnych, etycznych, albo o złu w kategoriach metafizycznych.
Mhm.
Tak?
Musimy już kończyć, ale ja bym chciała jeszcze jedną rzecz ustalić, czyli naprawdę może być tak, że w praktyka jest taka, że na przykład y, bez żadnej kontroli odbywają się egzorcyzmy według y, fantazji danego egzorcysty, co jak rozumiem może też dotyczyć dzieci. Y, to może by tu jednak jakieś prawo zostało, nie wiem, państwo niech się ogarnie cokolwiek, bo to jest no, kompletnie szokująca dla mnie e, historia.
Ten styk religia-państwo, na który pani zwraca uwagę, jest stykiem delikatnym, bo trudno z jednej strony wyobrazić sobie taką y, działalność państwa, które kontroluje czy limituje y, działalność kościołów czy religii, no bo
Tak, ale tutaj od razu wejdę w słowo, bo podobna była dyskusja przy okazji spowiedzi, czy powinna się odbywać ona w tak młodym wieku. No i jest bardzo mocny argument, że kiedy odbywa się na przykład przesłuchanie dzieci przez policję, no to musi być przy tym psycholog, a tutaj no swoją drogą nomen omen, hulaj dusza piekła nie ma, bo tak to wygląda, te praktyki.
ale proszę mi pozwolić dokończyć, tak?
Jasne.
Ja w, odnosiłem się do tej dyskusji o właśnie y, y, dotyczącej spowiedzi dzieci i tamte argumenty, także ten, o którym pani wspomniała, one też mają swoje ograniczenia, ale nie chcę w to w tym momencie wchodzić, żeby nie rozbijać tej rozmowy na dwa tematy, tak? Natomiast y, y, chciałem zwrócić uwagę na to, że wolność religijna, tak, autonomia Kościoła i autonomia państwa mają swoje, y, to jest, to jest wzajemne oddziaływanie i wszystko ma, ma i powinno mieć tutaj swoje limity. Natomiast to w żaden sposób nie zwalnia Kościoła i to jest moje główne przesłanie, w żaden sposób nie zwalnia Kościoła z tego, aby za podstawową, absolutnie podstawową, podstawowe wartości, które są wpisane w Ewangelię, uważał wolność człowieka, szacunek do niego, nienaruszalność i integralność jego psychiczno-cielesną i tak dalej.
Musimy kończyć. Mhm.
To są własne wartości Kościoła. I jeżeli sam Kościół przekracza tego typu wartości i jednocześnie przekracza to, co jest w prawie, jak najbardziej powinno interweniować państwo.
Musimy kończyć. No to jest właśnie ta kwestia, o której ojciec mówił, teoria, a praktyka. Ojciec Paweł Gużyński, dominikanin. Dziękuję za tę rozmowę.